Czerwony kapturku, czerwony kapturku.
Już jestem, mamusiu, byłam w lesie, wąchałam leśne kwiatki, podpatrywałam ptaki i motyle.
Ja wiem, córeczko, że to, o czym teraz mówisz, jest na pewno zachwycające, ale niestety rozchorowała się nam babcia. Musisz do niej pójść. Zaniesiesz jej chleb, mleko i owoce.
Dobrze, mamusiu.
Mleko, jajka, rogaliki, chleb, pomarańcze, owoce i dla ciebie kanapka.
Podskokach poprzez las, do babci śpieszy kapturek, uśmiecha się cały czas. Do słonka i do chmurek, czerwony kapturek, wesoły kapturek, pozdrawia cały świat.
Kim jesteś, śliczna dziewczynko?
Nazywam się Czerwony Kapturek, idę odwiedzić chorą babcię. Mamusia zapakowała smakołyki.
Drogie dziecko, uważaj na siebie. W naszym lesie grasuje zły wilk. Nie zbaczaj więc ścieżki i nie wchodź w głąb lasu. Pamiętaj, że zawsze możesz na nas liczyć. Tylko nas zawołaj.
Dziękuję, mój leśny przyjacielu. Mam nadzieję, że wilk nie będzie chciał mnie skrzywdzić, przecież nie jestem jego wrogiem. Ale wybacz, mój leśny przyjacielu, słonko coraz niżej, a przez rok musisz dojść do domku babci.
Witam, drogi zajączku, z kim przed chwilą rozmawiałeś?
Ta silna dziewczynka to czerwony kapturek. Idę odwiedzić chorą babcię. Powiedziałem jej o czyhającym niebezpieczeństwie.
Powinniśmy jej pomóc, aby mogła bezpiecznie dotrzeć do chatki babci.
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak. Czerwony kapturek, to ona zwie się tak. Ma warkocz, modre uszy, buzi ma jak mak. Czerwony kapturek, to ona zwie się tak.
W tej chatce przy mamie jest jej cały świat. Nie psoci, nie kłamie i ma siedem lat. Nie zna troski, śpiewa piosenki, kocha każdy kwiat. Pobiegnie do babci przez pola, przez las. Czerwony kapturek odwiedzi i nas.
Jestem głodny, jestem przerażająco głodny. Jestem głodny jak, jak, jak wilk.
Mam jeść jagody, borówki, niedopuszczalne. E, i wszyscy jeszcze ciągle mówią o tym czerwonym kapturku. Czerwony kapturek to, czerwony kapturek tamto. Jaka ona jest wspaniała, dzielna i grzeczna. Czy o mnie ktoś kiedyś powiedział coś dobrego? Czy o mnie ktoś kiedyś powiedział, jaki wilk jest miły i sympatyczny? No właśnie, nikt. Ach tak, bo ja wcale nie jestem miły i sympatyczny. Za to mam ostre zęby i pazury. Czerwony kapturek nie boi się złego wilka. Właściwie to powinienem ją zjeść. Ha, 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 muszę ją tylko wyśledzić i będzie spokój z czerwonym kapturkiem. Ha, ha, ha. Oho, zwęszyłem trop.
Och, ale jestem zmęczona, a tyle drogi przede mną. Odpocznę tu na tej mięciutkiej trawce, odpocznę przez minutę, a może przez dwie.
Hi, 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 znalazłem ją. Mój węch jest niezawodny. Mmm, smakowity kąsek, taka rumiana. Zachowam się honorowo. Najpierw ją obudzę. Dzień dobry, śliczna dziewczynko. Przechodziłem obok i zauważyłem cię, jak tu sobie śpisz. To niebezpieczne tak samemu spacerować po wielkim i ciemnym lesie. Nie ostrzegali cię? Nikt nie chciał iść z tobą?
Ostrzegali, ale czeka na mnie babcia, jest chora, potrzebuje lekarzy i jedzenia. Właśnie do niej idę. Przyjaciele mnie ostrzegali przed tobą, to znaczy przed złym wilkiem, ale on nie jest moim wrogiem. Nazywam się Czerwony Kapturek.
A więc powiadasz, że idziesz do babci, a daleko ona mieszka?
Jeszcze spory kawałek przede mną, mieszka za siódmym pagórkiem. Jestem już bardzo zmęczona, więc odpocznę tu chwilę, zjem kanapkę z serem, którą przygotowała mi mama, a potem wyruszę w dalszą drogę.
Hmm, no, babcia to raczej większa. Może lepiej raz dwa pobiec do chatki, schrupać babci się, a na deser to mało. Mmm, podwójny obiadek.
Mówiłeś coś, wilku?
Och nie, przepraszam, zamyśliłem się troszeczkę. Przypomniało mi się, że mam parę spraw do załatwienia na mieście. Wiesz, poczta, bank, rachunki trzeba zapłacić. Do miłego zobaczenia, czerwony kapturku, a na pewno się jeszcze spotkamy.
On nie był ten wilk taki straszny, jak oni opowiadali. Po raz kolejny się przekonałam, że nie warto słuchać plotek. Miły futrzak. No dobra, czas na podwieczorek. Muszę się pośpieszyć, bo za chwilę zacznie się ściemniać.
Oho, nowe ślady. Znów pojawił się wilk. Mam nadzieję, że nikt tu nie spaceruje. Wszyscy mieszkańcy wioski wiedzą, jaki jest niebezpieczny. Oho, tu na pewno był sprytna bestia. Od kilku tygodni go tropię i zawsze mi. Oho, tu na pewno był sprytna bestia. Dzisiaj na pewno go złapię, a tymczasem idę odwiedzić babcię. Podobno zachorowała, dotrzymam towarzystwa kobiecinie.
Zaszumiały drzewa za łośniem, zatrzęsły się żołędzie, zaterkotał derkacz na sośnie.
Co to będzie, co to będzie? Ojej, czerwony kapturku. Wilk stanął na siódmym pagórku, podwinął pod siebie ogon. Rozejrzał się, czy nie ma nikogo i, zapuk i zapukał w okienko babci.
Plan złego wilka był przebiegły. Najpierw udawał czerwonego kapturka, by babcia go wpuściła. Potem szybko ją zjadł. Założył babcinu piżamę, kapcie i okulary. Czeka na dziewczynkę, żeby i ją zjeść. Wszystko dokładnie przemyślał, a teraz wdraża swój plan.
Pobiegnę w górę, alarm gra. O, już chatka bu Buni, ciekawe co dzieje się u niej. Au! Co to, wiewióreczka, dlaczego rzucasz we mnie żołędziami?
Nie wchodź do chatki, kapturku, tam czyha na ciebie wielkie niebezpieczeństwo.
Wiewióreczko droga, dziękuję ci za ostrzeżenie, ale czeka na mnie babcia. Jest chora, potrzebuje lekarstw i jedzenia. Mam nadzieję, że nie zarazi mnie swoją chorobą.
Nie wchodź do chatki, tam czyha na ciebie wielkie niebezpieczeństwo. Nie jest to choroba babci.
Kto tam?
O ja, babciu droga, twoja wnusia.
Wejdź, wejdź, drogie dziecko.
Babcia, jak ty dziwnie wyglądasz, dlaczego masz takie duże uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć, kapturku.
A dlaczego masz takie duże oczy?
Żeby cię lepiej widzieć, wnusiu.
A dlaczego masz takie ostre zęby?
Żeby cię zjeść.
Przez lasy dąbrowy wędruje sobie gajowy. Na trąbce swojej gra i gra, a echo niesie trarara.
Ma broń nabitą w dłoni, ta broń go obroni. Niestraszne mu są wilcze kły, niestraszny mu jest niedźwiedź zły.
Idzie gajowy, wydłuża krok, bo wokół już zapada mrok. I głos puchacza leci przez knieje. W oddali chatka babci widnieje. Idzie gajowy, patrzy przez szybkę. Oto potrzebne działanie szybkie.
Wchodzi do środka, zapałkę świeci i co zobaczył? Zgadnijcie, dzieci! Wilk pod pierzyną spokojnie chrapie, czerwoną czapeczkę trzyma w łapie.
Oddawaj, wilku, babcię i czerwonego kapturka.
Ojej, panie Gajowy, o co tyle hałasu? Zasnąłem na moment w ciepłym łóżku babci. Już zmykam.
O nie, wilku, uciekłeś już teraz, teraz już nie uciekniesz.
Och, jak dobrze, że przyszedł pan Gajowy i jesteśmy uratowani.
Cieszę się, że w porę mogłem dotrzeć na miejsce. Kto wie, jak ta historia mogła się zakończyć.
A co zrobimy z wilkiem, panie Gajowy? Ma pan jakiś pomysł?
Wilk już dostał nauczkę, ma do niego nowe miejsce, tam nie będzie nikomu zagrażał.
Niech nam pan Gajowy żyje sto lat albo więcej.
Oto i koniec bajki, i koniec zabawy. A wiecie, co się stało z wilkiem? Wilk pożegnać musiał knieje i zamieszkać w warszawskim zoo. Nie podchodźcie do klatki zbyt blisko, bo to bardzo niedobre wilczyskom.
Przedstawienie właśnie się skończyło, już rozstać się nadszedł czas. Wiele chwil spędziliśmy miło, więc serdecznie wspominajcie nas. Zapamiętajcie jednak ważną przestrogę. Nie ufajcie nieznajomemu, który wejdzie wam w drogę.